Witam serdecznie, szanowni państwo. Dzisiaj jesteśmy w Engelsie. Saratów po tamtej stronie został. Jak widzicie, już woda. Jest już znacznie cieplej. Około szesnastu, osiemnastu, no w takich granicach. Od piętnastu do siedemnastu gdzieś stopni ciepła. A, no i spacerujemy tu w tym Engelsie, też ponad Wołgą. I co chciałem pokazać dodatkowego, co spotykam w tym obwodzie, w tym Saratowie, w Engelsie. No Engels to mniejsze miasto, które jest, które jest po drugiej stronie Wołgi od Saratowa i spotkałem, no znaczy tu są takie bloki, stoją fajniutkie dosyć, tak, no i spotkałem kolejny, kolejny tak zwany klub męski, Luna się nazywa. A klub męski to nic innego jak salon erotyczny. Tak. Dla masturbacji, dla takiego rodzaju rzeczy. <laughs> Za przeproszeniem. O Jezu. Nigdzie w Rosji tak często nie spotykałem takiego rodzaju, e, bym powiedział, <laughs> zakłady. To po prostu jakaś masakra, ale no, tak to jest. Możecie sobie zerknąć na internecie.